This is the battlefield of Pharsalus in northern Greece.
Jesteśmy w Tesalii, na polu bitwy pod Farsalos.
I'm Matthew Settle.
Nazywam się Matthew Settle.
On August ninth, forty-eight B C, seventy thousand Roman soldiers fought to the death in these fields.
dziewiątego sierpnia czterdziestego ósmego roku przed Chrystusem stanęło tu siedemdziesiąt tysięcy rzymskich żołnierzy do bratobójczej walki.
But they were not fighting a common enemy of Rome. They were fighting each other.
Ważyły się losy wojny domowej, w której Juliusz Cezar rywalizował o władzę z Pompejuszem Wielkim.
This was civil war. The Battle of Pharsalus would decide whether Julius Caesar or his bitter rival, Pompey the Great, would be master of Rome. Now, with new video game technology, you're about to see this great battle like never before.
Dzięki grafice komputerowej możemy odtworzyć sceny tej walki.
The vast numbers of soldiers,
Masy żołnierzy,
the troop formation, how they fought, and how the battle was won.
formacje, taktykę oraz strategię, która przyniosła zwycięstwo.
Get the view the generals wished they'd had.
Da to obraz bitwy, który byłby bezcenny dla ówczesnych wodzów.
Now, decisive battle.
Decydujące starcia. Ave Cezar.
In forty-eight B C, Julius Caesar and Pompey the Great were the most powerful men in the Roman Empire.
W czterdziestym ósmym roku przed naszą erą Juliusz Cezar i Pompejusz Wielki byli najpotężniejszymi z Rzymian.
Pompey had been married to Caesar's daughter, Julia, but she had died while giving birth.
Pompejusz poślubił Julię, córkę Cezara. Ta jednak zmarła przy porodzie.
And a few years earlier, Caesar, Pompey, and the immensely rich Crassus had together ruled the entire Roman Empire.
Kilka lat wcześniej z bogaczem Krasusem tworzyli triumvirat. By umocnić swą pozycję, wodzowie zdobywali Rzymowi nowe prowincje.
Each man had tried to strengthen his position in Rome by winning new lands for the empire.
W pięćdziesiątym trzecim roku przed naszą erą wszystko się skończyło.
Things began to go wrong in fifty-three B C, when Crassus invaded the eastern kingdom of Parthia.
Krassus, chcąc dorównać Aleksandrowi Wielkiemu, najechał królestwo Partów.
He wanted to be seen as the new Alexander the Great, but he never returned. The Parthians destroyed him. He lost his army, his son, and his own life at the Battle of Carrhae.
Armia rzymska została rozbita pod Carrhae, a Krassus wraz z synem zginęli.
Meanwhile, Caesar, a brilliant general, had been winning victory after victory in Gaul, modern-day France.
Równocześnie wódz legionów Juliusz Cezar wygrywał jedną bitwę za drugą w Galii, czyli obecnej Francji.
He made a fortune by selling hundreds of thousands of prisoners into slavery.
Zbił fortunę, sprzedając jeńców jako niewolników.
He had charisma.
Był charyzmatycznym wodzem.
He had the ability to make himself admired by men and loved by women.
Mężczyźni go szanowali, a kobiety kochały.
And he had a burning desire to expand his military reputation.
Nade wszystko pragnął udowodnić, że jest doskonałym strategiem.
Caesar is someone you either love or hate.
Cezara można było albo kochać, albo nienawidzić.
Caesar attracts tremendous affection from his men.
Jego podkomendni go uwielbiali.
Uh, he, he has in, innovative policies such as uh, saying that he doesn't mind what his soldiers do when they're off duty, as long as they're good in battle.
Wprowadził liczne innowacje. Żołnierze poza służbą mogli robić co chcieli, byleby dobrze się spisywali w bitwach.
Caesar became rich from the spoils of war and wanted to return and govern Rome.
Łupy przyniosły mu bogactwo, a on sam postanowił teraz rządzić w Rzymie.
But Pompey was already doing just that.
Ale Pompejusz był już jednym z dwóch konsulów, najwyższych urzędników Rzymu, wybieranych na roczne kadencje.
He had been made a consul, one of two men elected each year to govern Rome.
The fifty-seven-year-old general had also had an impressive military career.
Ten pięćdziesięciosiedmioletni wódz odniósł na wschodzie wiele zwycięstw.
He had been tremendously successful in the East, where he had added vast lands to the empire and founded cities and towns before returning to Rome as the people's hero.
Podporządkował republice liczne ziemie oraz założył nowe miasta. Wracał do stolicy jako bohater ludu.
He had fought in Spain, he fought against Spartacus, but his most outstanding victories were in the East.
Walczył w Hiszpanii i ze Spartakusem, ale największe zwycięstwa odniósł na wschodzie.
He was sent off to clear the seas of piracy, and he did it in three months.
Wzbudził podziw, gdy w ciągu trzech miesięcy zdołał oczyścić morza z piratów.
And that was astonishing to Rome. So that he had, coming back to Rome at the end of the sixties, a reputation as Rome's greatest general.
W sześćdziesiątym drugim roku przed naszą erą wrócił do Rzymu jako najwybitniejszy wódz legionów.
Pompey was the elder statesman, the military elder statesman of the Republic.
Pompejusz był starszym wiekiem wojskowym, mężem stanu Rzymskiej Republiki.
Pompey was well aware of Caesar's ambition, but Caesar was far away in Gaul, and he didn't consider him an immediate threat.
Pompejusz był świadom ambicji Cezara, choć nie uważał go za zagrożenie. Rzymskie prawo zabraniało wodzom wprowadzania legionów na Półwysep Apeniński.
Also, Roman law forbade any general from entering Italy with his army. Pompey appeared to be holding all the cards.
Choć miał wszystkie atuty w ręku, nie był spokojny.
He was still worried. Caesar's popularity was growing daily with tales of his extraordinary victories across Gaul.
Cezar szybko zyskiwał popularność. Stwierdził, że woli być pierwszą osobą na prowincji niż drugą w Rzymie.
But then he declared he'd rather be the first man in a village than the second man in Rome. He wanted to be elected consul, just like Pompey.
Chciał, żeby go wybrano na konsula, by był równy Pompejuszowi.
He was hugely popular with the ordinary people of Rome, organizing feasts and entertainments.
Cezar był niezwykle popularny wśród ludu dzięki festynom i igrzyskom.
He spent freely. His gladiators fought in silver armor.
Obnosił się z bogactwem, a jego gladiatorzy walczyli w srebrnych zbrojach.
He had it, flaunted it.
Ponadto był bezwzględny.
And he was ruthless. When he was twenty-two, Caesar was captured and held hostage by pirates.
Gdy miał dwadzieścia dwa lata, porwali go piraci.
They released him when he paid a ransom.
Po zapłaceniu okupu odzyskał wolność i natychmiast ruszył w pogoń za nimi.
Caesar immediately set off after the pirates. When he captured them, he crucified them and cut their throats.
Schwytanych kazał ukrzyżować i poderżnąć im gardła.
But he had a strong bond with his legions.
Z legionami łączyła go silna więź.
He campaigned for his veterans to be given farmland when they retired, and addressed all of his soldiers as comrades.
Do żołnierzy zwracał się towarzysze i zabiegał o nadania ziemi weteranom.
But Caesar wins not just loyalty, not just respect, but love from his men.
Zyskał dzięki temu nie tylko lojalność i szacunek, ale i miłość swoich podkomendnych.
And that, I think, is, in the end, what tips the balance between him and Pompey.
Tym sposobem przerósł Pompejusza.
Now covered in victory honors, Caesar decided to go for broke.
Uwieńczony laurem chwały złamał zasadę.
He marched his legions down through Gaul to the Italian border marked by the river Rubicon.
Ruszył z legionami na granicę Galii i Italii na rzece Rubikon.
The boundary of Italy, beyond which you were not supposed to bring your armies because of the danger of civil strife and so on, uh, was a small river, the Rubicon River, in northern Italy.
Z obawy przed wojną domową przejście z armią granicy było zabronione. Granica to mała rzeka Rubikon na północy półwyspu.
eleventh January forty-nine B C, he crossed the Rubicon, entered Italy with his army.
jedenastego stycznia czterdziestego dziewiątego roku przed naszą erą Cezar wprowadził swą armię do Italii.
He had broken Roman law.
Złamał rzymskie prawo.
There was no turning back.
Nie było odwrotu.
That was an act of treason.
To była ewidentna zdrada stanu.
It's as simple as that.
A few days later, Pompey fled Rome, prepared for civil war.
Kilka dni później Pompejusz uciekł z Rzymu, aby sposobić się do wojny domowej.
Caesar marched down through Italy, defeating all who tried to stop him.
Cezar maszerował na południe, niszcząc wszelki opór.
His soldiers had come through the wars in Gaul and were at the peak of fighting fitness.
Jego żołnierze zaprawieni w kampanii galijskiej byli niepokonani.
Pompey gathered his legions at Brindisi, put them on ships, and sailed for Macedonia.
Pompejusz zgromadził legiony w Brindisi, zaokrętował je i wysłał do Macedonii.
The East was where he had made his name.
Na wschodzie zyskał rozgłos, więc tam mógł oczekiwać pomocy.
There he could count on help and support. Caesar had no fleet, and it was more than a year later before he could follow with an army and face Pompey at Pharsalus.
Cezar nie miał floty, więc dopiero rok później jego armia mogła stawić czoło Pompejuszowi pod Farsalos.
The stakes could not have been higher.
Wojna toczyła się o najwyższą stawkę.
The winner will control the whole Roman Empire.
Niepodzielną władzę nad republiką.
We now return to decisive battles, the Battle of Pharsalus.
Dwóch największych wodzów, Cezar i Pompejusz, toczą wojnę o władzę.
It is forty-nine B C, and Rome's two greatest generals, Caesar and Pompey, are fighting a civil war for control of the empire.
Rozstrzygnięcie przyniesie bitwa pod Farsalos w czterdziestym dziewiątym roku przed naszą erą.
Caesar had twenty-two thousand legionaries
Cezar wystawił dwadzieścia dwa tysiące legionistów
against Pompey's forty-five thousand.
przeciwko czterdziestu pięciu tysiącom Pompejusza.
He was outnumbered two to one, but his troops were battle-hardened.
Legioniści Cezara musieli stawić czoło dwukrotnie liczebniejszemu wrogowi.
They were veterans who had fought in Gaul.
Weterani z Galii nie zawahali się.
Pompey had placed his troops on high ground overlooking the sea so that he could bring in supplies.
By ułatwić zaopatrzenie, Pompejusz stanął obozem na płaskowyżu górującym nad morzem.
Caesar was constantly having to find ways of feeding his army.
Cezar miał trudności z aprowizacją.
Most of the surrounding countryside was loyal to Pompey.
Okoliczna ludność była wierna Pompejuszowi.
Warfare at this period was dominated by two main imperatives.
Ówczesna wojna miała dwa imperatywy.
First of all, don't lose in battle.
Po pierwsze, nie przegrać.
And secondly, don't let your army be starved into surrender.
Po drugie, nie dopuścić, by głód skłonił wojsko do kapitulacji.
Pompey set up his camp by those trees on that distant hill, where he could see Caesar's tents here, about three miles away.
Pompejusz obozował na wzgórzu i widział rozbite namioty Cezara, oddalone o jakieś pięć kilometrów.
Pompey wanted to win, but he did not want to fight.
Pompejusz chciał wygrać, ale nie chciał walczyć.
He felt that Caesar's troops were tired, they were hungry, they were malnourished, that eventually he could win without a fixed battle.
Przeczuwał, że wojsko Cezara jest zmęczone i bez zapasów. Grając na zwłokę, mógł zwyciężyć bez walnej bitwy.
As one army broke camp, the other would follow and shadow it.
Gdy armia rozbija obóz, wróg może go infiltrować.
But it was now summer and Caesar could find food more easily.
Było lato, a wojska Cezara łatwo znajdowały żywność.
Pompey's advisors urged him to finish Caesar off before he grew stronger.
Doradcy naciskali na Pompejusza, by rozprawił się z Cezarem, nim ten odzyska siły.
Pompey's men, if they're being held back, they start to think, what's wrong with us?
Armia Pompejusza przeważała liczebnie, ale nie wysłano jej do bitwy.
Why aren't we the equal of these people who we outnumber?
Żołnierze zaczęli wątpić w swoje siły i zdolności nieufnego wodza.
What's wrong with our general if he won't trust us to fight? So in the end, Pompey is convinced by these arguments.
Takie nastroje skłoniły Pompejusza do bitwy.
On ninth August in forty-eight B C, Pompey's troops moved down from the high ground and drew up in battle order on the flat plain of Pharsalus.
dziewiątego sierpnia czterdziestego ósmego roku przed naszą erą wojska Pompejusza zeszły z wyżyny i ustawiły się w szyku bojowym na równinie Farsalos.
Both Caesar and Pompey had eleven legions.
Zarówno Pompejusz, jak i Cezar mieli po jedenaście legionów.
But Caesar's legions totaled only twenty-two thousand men, supported by one thousand cavalry.
Jednak legiony Cezara liczyły tylko dwadzieścia dwa tysiące piechoty i tysiąc kawalerii.
He was outnumbered by Pompey, who had eleven full-strength legions totaling forty-five thousand men and seven thousand cavalry.
Legiony Pompejusza miały pełny stan, czterdzieści pięć tysięcy piechoty i siedem tysięcy jazdy.
A Roman legion contained roughly four thousand men.
Stan liczebny legionu to około czterech tysięcy zbrojnych.
This was divided into ten cohorts.
Dzielił się na dziesięć kohort.
The cohorts were in turn divided into six centuries,
Kohorty z kolei dzieliły się na sześć centurii, każda po osiemdziesięciu ludzi.
each containing eighty men.
Każdą centurię prowadził centurion,
Each century was led by a centurion, the key soldier on the Roman battlefield.
kluczowy oficer na polu walki.
Caesar knew all of his centurions by name.
Cezar znał z imienia wszystkich swoich centurionów.
The centurions in the Roman army were in a unique position.
Centurioni stanowili szkielet armii rzymskiej, przez co cieszyli się dużym poważaniem.
They were the backbone of the army. The centurions were trained and were picked for men who would stand their ground no matter what.
Dobrano i wyszkolono ich tak, by za wszelką cenę utrzymali swoje pozycje.
Each man carried a three-quarter-length curved shield with a brass boss at its center,
Każdy legionista miał prostokątną tarczę z umbem wysoką na sto dwadzieścia centymetrów.
a pilum or spear,
Uzbrojony był w oszczep lub włócznie oraz gladius, krótki miecz do pchnięcia.
and the Roman stabbing sword, the gladius. Helmets with cheek pieces gave good protection.
Hełmy z osłonami policzków zapewniały dobrą ochronę.
Roman legions were backed up by auxiliary troops.
Legiony miały wsparcie wojsk pomocniczych.
These were from tribes that had been conquered by Rome.
Ich żołnierze wywodzili się z podbitych plemion.
They served for twenty-five years, and the reward, if they survived, was to be made a citizen of Rome.
W nagrodę ci, którzy przetrwali dwadzieścia pięć lat służby, otrzymywali rzymskie obywatelstwo.
The auxiliaries included archers from Syria,
Byli to przede wszystkim łucznicy i jeźdźcy z plemion, które dobrze opanowały technikę.
and cavalry recruited from tribes with a good tradition of horsemanship. There was great pride within the legions.
Walkę z legionami uważali za zaszczyt.
This was the fighting machine which had made Rome a world power.
To one uczyniły Rzym światową potęgą.
But now, instead of battling against barbarians on the fringes of the empire, these soldiers would be fighting each other.
Tym razem legiony walczyły nie przeciw barbarzyńcom, ale przeciw sobie.
This meant that in the heat of the battle, it was difficult to identify the enemy.
Trudno było zidentyfikować wroga, ponieważ wszyscy byli identycznie wyposażeni.
Everyone was dressed the same. So each side devised passwords that would enable them to identify friend from foe.
Dlatego też posługiwano się hasłami, które odróżniały strony.
Pompey's men had Hercules the Unconquered, while Caesar's side had Venus, the bringer of victory.
Armia Pompejusza powtarzała Herkules niezwyciężony, a Cezara Wenus dająca zwycięstwo.
Caesar led from the right wing, with Mark Antony, the officer and friend he trusted most, commanding the left.
Cezar dowodził z prawego skrzydła, a lewe prowadził Marek Antoniusz, jego niezawodny przyjaciel i oficer.
Both Were drawn up in the traditional three lines, the most experienced troops in the third line.
Obydwie armie stanęły w trójszeregu z najlepszymi żołnierzami w trzeciej linii.
Pompey had forty-five thousand infantry to Caesar's twenty-two thousand.
Pompejusz miał nad Cezarem dwukrotną przewagę w piechocie, ale to siedmiokrotna przewaga kawalerii była jego największym atutem.
But his big advantage lay in his seven thousand cavalry, which outnumbered Caesar's seven to one. Caesar saw the threat from the enemy cavalry and removed a cohort from each legion to form a fourth line, which he placed behind his own cavalry as an extra line of defense.
Cezar dostrzegł zagrożenie i zabrał z każdego legionu po jednej kohorcie. Utworzył z nich czwartą linię obrony na tyłach swojej jazdy.
Pompey's troops made no attempt to advance, so Caesar ordered his legions forward.
Pompejusz nie przypuścił ataku, dlatego pierwszy ruszył Cezar.
At that moment, Pompey's cavalry charged Caesar's cavalry,
Wówczas jazda Pompejusza zaszarżowała na konnicę Cezara, która uciekła w nieładzie.
driving them back in disarray. The battlefield was covered in whirling dust.
Pole bitwy spowił kurz.
Archers and slingers ran in behind the cavalry and began to pelt Caesar's flanks.
Za konnicą Pompejusza podążali łucznicy i procarze, ostrzeliwując flankę Cezara.
The stones and arrows rained in.
Z nieba posypały się kamienie i strzały.
Caesar had been taken by surprise.
Cezar był zaskoczony.
The Battle of Pharsalus was on, and the winner would rule the Roman Empire.
Rozpoczęła się bitwa pod Farsalos o władzę nad Rzymem.
We now return to decisive battles, the Battle of Pharsalus.
czterdziesty ósmy rok przed Chrystusem, pola pod Farsalos.
It is forty-nine B C.
Dwóch rzymskich wodzów, Cezar i Pompejusz, walczy o władzę.
Rome's two greatest generals, Caesar and Pompey, fighting for supremacy. Caesar rallied his troops after the shock of the all-out cavalry charge.
Cezar zbiera swe oddziały po uderzeniu jazdy wroga.
This was truly a civil war.
To była prawdziwa wojna domowa.
Pompey's cavalry had been led by Caesar's old companion, Labienus.
Konnicę Pompejusza prowadził Tytus Labienus, dawny przyjaciel Cezara z kampanii galijskiej.
He had fought side by side with Caesar in Gaul, but had now gone over to Pompey. Labienus' disloyalty was reflected in Caesar's own history of these events.
Zdrada Labienusa ukazana jest w pamiętnikach, które Cezar dyktował skrybie po nocach lub w marszu.
Most nights, Caesar would dictate page after page to a scribe in his tent, or on the move as he traveled with his army. In Caesar's history of the war in Gaul, Labienus is a brave and loyal commander.
Dzieło o wojnie galijskiej przedstawia Labienusa jako odważnego żołnierza, natomiast o wojnie domowej jako bestialskiego gwałtownika.
But in the Civil War, he's portrayed as a savage and brutal opponent. But having broken through Caesar's line, Labienus was in trouble.
Przebiwszy się przez linię Cezara, Labienus znalazł się w złej sytuacji.
He could not reform his cavalry, and the left wing of Pompey's army, which had followed his charge, was milling around in confusion.
Nie mógł przegrupować jazdy, a lewe skrzydło Pompejusza, które ruszyło za konnicą, miotało się w bezładzie.
Caesar sent in his fourth line against the horses.
Cezar nakazał czwartej linii zaatakować konnicę.
He ordered them to hold their pila upright and jab at horses and riders, like the spears in a phalanx.
Miała chwycić oszczepy w dłoń, aby razić wroga, jak falanga włóczniami.
Caesar told them to leap up, not to throw their spears, but to take their spears and push them up at the faces of these horsemen.
Cezar nakazał im, aby nie rzucali pilą, lecz zadawali pchnięcia w twarze jeźdźców.
Ancient cavalry, indeed cavalry of most eras, don't do well against prepared heavy infantry.
Starożytna jazda, jak większość kawalerii, nie radziła sobie z dobrze przygotowaną ciężką piechotą.
Pompeian cavalry were not expecting to run head-on into a well-disciplined line of Roman legionaries.
Jazda Pompejusza nie przypuszczała, że wpadnie na zdyscyplinowanych legionistów.
Three thousand men, all with eight-foot spears, were just too much for the riders.
Trzy tysiące piechoty z dwumetrowymi włóczniami zatrzymało szarże.
Hundreds fell, and the remainder fled into the hills.
Setki jeźdźców zginęły, reszta uciekła na wzgórza.
Caesar tells his men in the fighting line that even though they're outnumbered by the enemy legionaries, they can prevail because they're Caesar's men.
Cezar zagrzewał żołnierzy z pierwszej linii, mówiąc, że chociaż są mniej liczni od wroga, to jednak go pobiją, bo są legionistami Cezara.
And they do.
I zwyciężyli.
Caesar was an extraordinary leader of men.
Cezar był doskonałym dowódcą.
He had spent year after year after year with his troops in Gaul.
Spędził ze swym wojskiem długie lata w Galii. Znał imiona wszystkich centurionów.
He knew the names of his centurions.
Nie opuszczał swych żołnierzy.
He lived with his men.
Spał z nimi w namiotach.
He slept in the tents with his men.
Za to oni chcieli dla niego walczyć i umierać.
And his men were willing to fight and die for him.
Caesar now took control of the battle.
Teraz Cezar był panem bitwy.
He ordered his men to charge at the enemy.
Rozkazał nacierać legionistom.
For two hundred yards they ran.
Ci biegli dwieście metrów,
A hail of arrows rained down on the helmets and shields.
chroniąc się tarczami i hełmami przed gradem pocisków.
But even when they got to within thirty yards, Pompey's men still refused to advance.
Nawet gdy się zbliżyli na trzydzieści metrów, legioniści Pompejusza nie ruszyli naprzód.
He told his troops not to charge.
Pompejusz zabronił nacierać, aby wojska Cezara przebiegły dwukrotnie większy dystans, przez to osłabły i łatwiej uległy w walce.
The argument was that if you don't charge, Caesar's troops got to charge twice the distance, and they're gonna be tired out when they get here.
Caesar's centurions called a halt, gave their men a breather, tidied up the ranks.
Centurioni Cezara kazali im się zatrzymać, by złapać oddech i wyrównać szyki.
But then they advanced
Wówczas natarli.
through their pila.
Zaczęli rzucać pilum.
Pompey's army returned the volleys.
Armia Pompejusza odpowiedziała salwą.
Javelins flew from both armies at point-blank range.
Oszczepy latały z dwóch stron, a rzucający właściwie nie musieli celować.
Both ranks collided, but they were evenly matched.
Wreszcie linie się starły. Siły były wyrównane.
Pompey's line held.
Szyk Pompejusza wytrzymał.
It was a battle like no other, with opponents asking one another to get news of their fate back to their family.
To była niezwykła bitwa, w której wrogowie prosili się nawzajem, aby ocaleni powiadomili rodziny o losie pozostałych.
Caesar's fourth line could not make any headway against Pompey's weakened left wing.
Czwarta linia nie zdołała złamać nadwątlonego lewego skrzydła Pompejusza.
But then he ordered in his third line, which contained his most battle-hardened troops.
Cezar nakazał atak trzeciej, najlepszej linii.
Pompey's left wing broke completely.
Pompejusz widział z centrum swego szyku, jak lewe skrzydło się załamuje, a legioniści uciekają.
And standing in the center of his army, he saw his remaining legionaries turn and run.
Pompey lost the will to fight and fled in panic back to his camp.
Niebawem i on stracił wolę walki. Uciekł w panice do obozu.
Caesar won the day.
Cezar zwyciężył.
What the civil war between them reveals is that Caesar is actually the better general, and that his success in Gaul had not been a flash in the pan.
Wojna domowa dowiodła, że Cezar był lepszym wodzem, a jego sukcesy w Galii nie były dziełem przypadku.
It was an instance of someone who has a tremendous flexible grasp of generalship and can inspire his men even more.
Dał przykład doskonałego, pełnego inicjatywy dowódcy, który motywował żołnierzy lepiej niż Pompejusz.
In his own written accounts, Caesar claimed he killed fifteen thousand of Pompey's men, lost only two hundred dead, and captured nine of the coveted eagles.
W swych pamiętnikach Cezar napisał, że jego wojsko zabiło piętnaście tysięcy żołnierzy Pompejusza, tracąc tylko dwustu i zdobywając dziewięć orłów legionów.
But this was, after all, history written by the winner.
Oczywiście jest to relacja zwycięzcy.
The Greek historian, Plutarch, calculated Pompey's casualties at six thousand.
Grecki historyk Plutarch szacuje straty Pompejusza na sześć tysięcy.
Pompey is described in most of the historical sources as being totally shattered by this and crazed almost by this defeat.
Źródła podają, że Pompejusz nie otrząsnął się z klęski, niemalże stracił zmysły. Uciekł do swego namiotu, pozostawiając żołnierzy na polu bitwy.
He withdraws to his tent. He leaves his soldiers on the battlefield. He flees.
Pompey and his wife fled to the coast of Greece and sailed to Egypt.
Pompejusz zbiegł wraz z żoną do Egiptu.
Caesar pursued, but the two rivals would never meet again.
Cezar ich ścigał, ale już nigdy się nie spotkali.
One of Pompey's own centurions murdered him as he stepped ashore near Alexandria.
Pompejusza zamordował jeden z jego centurionów, gdy wódz schodził na ląd koło Aleksandrii.
Caesar arrived three days later and was given Pompey's head in a sack, but he refused to look at it and ordered that Pompey be buried with full honor.
Przybyły trzy dni później Cezar otrzymał jego głowę w worku. Nie chciał jej przyjąć i nakazał pogrzebać rywala z honorami.
He wanted to heal the wounds of civil war and showed mercy to many of Pompey's lieutenants, including Marcus Brutus, whose mother had been Caesar's lover.
Chciał zaleczyć rany wojny domowej. Okazał łaskę wielu dekurionom Pompejusza, w tym Markusowi Brutusowi, synowi swej kochanki.
Caesar wanted them to join him.
Cezar chciał, aby przyłączyli się do jego armii.
And he sends tribunes in to tell the blokes, you know, you're Romans, we're Romans.
Jego trybuni głosili: i wy, i my jesteśmy Rzymianami.
Caesar would stay for a while in Egypt and had a child by the young queen, Cleopatra.
Cezar spędził w Egipcie nieco czasu, obdarowując młodą królową Kleopatrę męskim potomkiem.
The civil war was over, and he now had supreme power in Rome.
Cezar wygrał wojnę domową i zyskał pełnię władzy.
His victory marked the end of the old Roman Republic.
Jego zwycięstwo położyło kres starej Republice Rzymskiej, a on sam został dyktatorem.
After returning to Rome, he became dictator. He even had a month of the year named after him, Julius, July.
Miesiąc lipiec nazwano na jego cześć Julius.
From now on, the men who ruled Rome would be emperors, absolute power, claiming divine authority from the gods.
Od tej pory Rzymem władać będą imperatorzy, a ich władza boskiego pochodzenia będzie nieograniczona.
Four years later, in forty-four B C, Caesar was stabbed to death by conspirators who feared he had amassed too much power.
Cztery lata później grupa spiskowców zasztyletowała Cezara, który posiadał już zbyt wielką władzę.
One of them was Marcus Brutus, whose life he had spared in Pharsalus.
Wśród nich był Marcus Brutus, oszczędzony pod Farsalos.
Bleeding from many wounds, Caesar fell dead at the feet of a statue, the statue of his greatest rival, Pompey the Great.
Cezar wykrwawił się u stóp statui swego największego rywala, Pompejusza Wielkiego. Wersja polska, Studio Publishing, na zlecenie Polskie Media Amercom. Tekst Jakub Szpetulski-Łazarowicz. Czytał Janusz Kozioł.